Od 1992 roku zajmujemy się produkcją i sprzedażą okien i drzwi wykonanych z tworzyw sztucznych i aluminium. Posiadamy bogate doświadczenie i długoletnią historię. W technologii produkcji stawiamy na nowoczesność, a w obsłudze klienta naszą wizytówką są terminowe realizacje. Wybierając okna i drzwi wyprodukowane przez firmę Termo Profil, klient ma świadomość, że to długoterminowa inwestycja, która zaspokoi jego potrzeby na długi czas. Nasze produkty są zarazem nowoczesne, energooszczędne i zabezpieczają dom przed włamaniem. Realizację zamówienia rozpoczynamy od wyboru profilu. Nasza firma pracuje na profilach znanych marek Salamander Brigman, Gelan oraz Schüco. Dzięki składowaniu profili całą powierzchnią płasko na wystarczająco stabilnym podłożu unikamy jakichkolwiek odkształceń możliwych na etapie magazynowania profili. Produkcję okien rozpoczynamy od przycięcia profilu na wymiar określony w zamówieniu. Dzięki urządzeniu zwanemu temperówką uzyskujemy lepszą jakość zgrzewania z uszczelką. Automat GC245 podfrezowuje końcówki profili pod uszczelką oraz przecina uszczelkę. Przycięte profile ram i słupków wzmacniane są specjalnymi wzmocnieniami stalowymi o odpowiedniej grubości zalecanej przez producenta profili. Kolejnym etapem jest zbrojenie skrzydeł. Do wykonania tego procesu również służą specjalne wzmocnienia stalowe o odpowiedniej grubości. Tak przygotowane elementy ramy, słupków i skrzydeł trafiają do centrum obróbczego. Tam wykonywane są wszystkie otwory technologiczne. Jednym z najważniejszych etapów produkcji jest zgrzewanie ram i skrzydeł przy pomocy zgrzewarek sterowanych komputerowo. Do tego procesu wykorzystujemy czterogłowicowe zgrzewarki firmy KMW oraz Rotox, zapewniające kontrolę nad takimi parametrami jak temperatura zgrzewania, czas nagrzewania czy nacisk na profile. Na kolejnym stanowisku pracownicy wkręcają przygotowane wcześniej słupki ram. Zgrzewanie ram i skrzydeł odbywa się na osobnych stanowiskach. Następnie za pomocą oczyszczarek firmy STB oraz Rotox wykonywany jest proces oczyszczania narożników z garbu zgrzewnego oraz innych nadlewek PCV powstałych podczas zgrzewania. Na każdym etapie produkcji nasi pracownicy przeprowadzają kontrolę operacyjną, czyli przed wykonaniem kolejnej operacji sprawdzają poprawność wykonania poprzedniej. Po oczyszczaniu poszczególnych elementów kolejnym etapem pracy jest okuwanie ram i skrzydeł, które odbywa się osobno na dwóch liniach. Wykorzystujemy okucia Active Pilot firmy Winkhaus z wszystkimi zaczepami i grzybkami antywyważniowymi, dzięki którym każdy klient może być pewien, że jego okna zapewnią mu najwyższy poziom bezpieczeństwa.
Wszystkie okna firmy Termo Profil standardowo wyposażamy w szyby z termoramką, której kolor klient dobiera do barwy okien. Dzięki zastosowaniu tego rozwiązania unikamy problemu tzw. Roszenia szyb. Dodatkowo ramka w odpowiednio dobranym kolorze podnosi walory estetyczne naszych okien. Okute zgrzewy ram i skrzydeł łączymy w kompletne okno, które za pomocą specjalnych stojaków rolkowych trafia na stanowisko szklenia oraz kontroli jakości. Zbliżamy się do końcowego etapu produkcji okien, które kolejnemu klientowi zapewnią bezpieczeństwo, ciepło i niższe koszty ogrzewania. Podczas szklenia szyba podlega klinowaniu. Skrzydło jest ustawiane odpowiednio względem ramy oraz wkładane są listwy przyszybowe. Cały proces odbywa się w specjalnej prasie hydraulicznej, która przytrzymuje konstrukcję okna w celu jego dokładnego sprawdzenia i ustawienia. Aby uniknąć zarysowań przed transportem, okna zabezpiecza się specjalnymi przekładkami korkowymi i składa się na specjalne stojaki do transportowania okien i drzwi. Firma Termo Profil zajmuje się również produkcją drzwi wejściowych oraz okien, które wyróżnia nietypowy kształt i design. Dokładamy wszelkich starań, by w naszej ofercie nie brakowało nowoczesnych konstrukcji. Z tego powodu produkujemy drzwi uchylno-przesuwne, drzwi podnoszono-przesuwne HST, a okna, drzwi, zawiasy, pochwyty i klamki wykańczamy stalą szlachetną. Oprócz wyrobów na bazie PCV zajmujemy się również produkcją konstrukcji z aluminium. Okna i drzwi z aluminium powstają na osobnej hali produkcyjnej. Pracujemy na profilach systemu Aliplast. Produkcję okien i drzwi z aluminium rozpoczynamy od przycięcia profilu na wymiar określony w dokumentacji wykonanej specjalnie pod zlecenie. Przycięte profile trafiają na stanowisko frezera. Tam wykonywane są otwory pod zamki, wkładki i zawiasy. Na tym etapie rozpoczynamy ręczne składanie konstrukcji na podstawie profesjonalnej dokumentacji technicznej sporządzonej w dziale przygotowania produkcji. Ręcznemu składaniu konstrukcji towarzyszą dodatkowe czynności, takie jak frezowanie słupków, zagniatanie naroży, sztancowanie otworów. Dzięki dużej ilości maszyn możemy zapewnić pracownikom dostęp do odpowiedniej maszyny bez zakłócania procesu technologicznego. Na etapie ręcznego składania prowadzona jest kontrola produkcji. Jednym z ostatnich etapów jest docinanie listew szklących oraz szklenie konstrukcji. Po wykonaniu tego zadania pozostaje już tylko kontrola gotowego produktu i sprawdzenie zgodności produktu z zamówieniem. Po pozytywnym przejściu kontroli konstrukcje zostają odpowiednio zabezpieczone i spakowane na transport do klienta. Dział aluminium to nie tylko produkcja okien i drzwi, ale również konstrukcji słupowo-ryglowych, okien i drzwi przesuwnych, zarówno ręcznie, jak i automatycznie, ogrodów zimowych oraz innych konstrukcji wykonywanych na życzenie klienta. Firma Termo Profil to także wykwalifikowana kadra pracowników biurowych, handlowców oraz doradców techniczno-handlowych.
Stosujemy najnowsze rozwiązania technologiczne. Nieustannie unowocześniamy nasz park maszynowy i wdrażamy innowacyjne rozwiązania informatyczne. Dwukrotnie zostaliśmy wyróżnieni w prestiżowym rankingu Gazela Biznesu, w którym docenione zostają najdynamiczniej rozwijające się małe i średnie przedsiębiorstwa w Polsce. Nasze produkty są ogólnodostępne. Znaleźć je można w autoryzowanych punktach sprzedaży firmy Termo Profil oraz w salonie firmowym w Wodzisławiu Śląskim. Największą ilość okien eksportujemy za granicę. Nasi przedstawiciele handlowi i dilerzy pracują na terenie Czech, Słowacji, Niemiec, Austrii, Belgii, Holandii, Szwajcarii, Szwecji, Włoch, USA, a także innych krajów, do których produkty Termo Profil trafiają dzięki firmom, z którymi współpracujemy. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, wiesz już, jak i z czego produkowane są okna i drzwi w firmie Termo Profil. Widziałeś, że ich składowe elementy wykonujemy z podzespołów najwyższej jakości, a na każdym etapie pracy liczy się dla nas precyzja i troska o detale. Widziałeś też, że termin realizacji zamówienia skróciliśmy do minimum. Dziś przekonał się o tym kolejny klient. Jutro możesz i ty.